Witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o symbolice i znaczeniu Rycerza Mieczy w talii Thoth. Jak zwykle zacznę od opisu karty, który pomoże nam zagłębić się w symbolikę wszystkich tych elementów, które tu widzimy. Znaczenie karty w czytaniach podam na końcu filmu i dokładny czas, w którym zaczynam o tym mówić, jest teraz pokazany na dole ekranu, więc możesz tam teraz przeskoczyć, jeżeli chcesz. Kiedy patrzymy na naszego rycerza, widzimy w tej karcie wielki pośpiech. Jego koń wygląda, jakby wyskakiwał z nieba. Nie ma tu siodła, nie ma uzdy, rycerz trzyma broń w obu dłoniach, więc można by pomyśleć, że trudno będzie mu utrzymać się na grzbiecie konia. Jednak rycerz i koń zdają się tu poruszać razem, w jednym rytmie. Szybkość pomaga im zachować równowagę. Widzimy tu też trzy ptaki dotrzymujące im towarzystwa w rogu karty i widzimy, jak w miejscu, w które zmierza nasz rycerz, rozpościerają się chmury. Rycerz ma na sobie pełną zbroję, tak jak rycerz buław, ale jego zbroja jest zielona, jak zbroja rycerza kielichów. I jest tu jeszcze jeden interesujący element tej karty, mianowicie hełm naszego rycerza jest zwieńczony tutaj długimi skrzydłami, które wyglądają jak skrzydła owada. I jest tu też sześcioramienna gwiazda w samym środku, gdzie spotykają się skrzydła. Posłuchajmy teraz cytatu z księgi Thotha, z którego dowiemy się, co Crowley mówi nam o tej karcie. Jest on wojownikiem, a za herb ma obracające się skrzydło. Dosiada oszalałego rumaka, galopuje z niebios jak duch burzy. W jednej dłoni ma miecz, w drugiej sztylet. Reprezentuje ideę ataku. Zacznijmy więc od omówienia herbu i broni naszego rycerza, ale zanim do tego przejdziemy, chciałam Ci tylko przypomnieć, że możesz wesprzeć ten kanał poprzez polubienie mojego filmu, zostawienie komentarza i oczywiście subskrypcję. Możesz też zostać patronem kanału za jedyne trzy euro miesięcznie, czyli to jest około czternaście złotych. Możesz też wysłać mi jednorazowe wsparcie poprzez PayPal lub przelewem na konto bankowe. Wszystkie linki są w opisie pod filmem. Bardzo dziękuję za Waszą pomoc, zapewnia ona przyszłość tego kanału. Okej, wracamy teraz do Rycerza Mieczy. Crowley nazywa go duchem burzy i odnosi się to do Ariela, ducha służącego magowi Prospero w sztuce Szekspira Burza. Ariel zostaje wysłany przez Prospero, aby spowodować katastrofę okrętu króla Neapolu w pobliżu wyspy, na której mieszka Prospero. To pokazuje nam, że nasz rycerz jest jak siła natury. Ma on w sobie bardzo wielką moc, która może być użyta w destruktywny sposób.
Jego herbem są skrzydła, które widzimy na jego hełmie. I jeżeli przyjrzymy się dokładnie, to zobaczymy, że na skrzydłach są tu napisane jakieś słowa. Mamy tutaj cztery kierunki, więc skrzydła te są tu kompasem. I widzimy, że kierunek, z którego przybywa rycerz, to północny zachód. W astrologii tradycyjnej północ związana jest z żywiołem ognia, natomiast zachód to żywioł powietrza. Kierunek, z którego przybywa rycerz, jest więc związany z jego przypisaniem do żywiołów. Jako rycerz przypisany jest on w pierwszej kolejności do żywiołu ognia. Ponieważ znajdujemy się we dworze mieczy, w drugiej kolejności zostaje on więc przypisany do żywiołu powietrza. Jest więc ogniem powietrza. Crowley tłumaczy to nam w następujący sposób. Jest wiatrem i burzą. Reprezentuje gwałtowną siłę ruchu zastosowaną w zdającym się być posłusznym żywiole. Widzimy więc, że w jego charakterze jest nieodłączny brak równowagi. Nikt nie jest w stanie go kontrolować, ale on sam nie jest też w stanie kontrolować siebie. Nasz rycerz zmierza w kierunku południowego wschodu i ten kierunek związany jest z żywiołami ziemi i wody. Goni on więc za czymś materialnym, co rozbudziłoby też w nim uczucia. Na samym czubku jego hełmu jest też sześcioramienna gwiazda. Szóstą kartą Wielkich Arkanów jest karta kochanków, związana ze znakiem bliźniąt rządzonym przez Merkurego. Ta karta pokazuje nam inspirację i intuicję. Jest też często związana z trudnymi wyborami w życiu, z dylematami moralnymi i z balansowaniem pomiędzy przeciwnościami w nas samych. Tutaj pokazuje nam ona gwiazdę północną naszego rycerza, czyli inspirację, za którą on podąża, nie patrząc nawet na pozostałe opcje. I zobaczymy też, jak dylematy i wybory przejawiają się w jego charakterze, kiedy zaczniemy omawiać dekanaty, którymi rządzi nasz rycerz. Konie w tej talii pokazują instynkt rycerzy, ich podświadome impulsy. Crowley mówi nam, że tutaj koń jest oszalały. Możemy wyobrazić sobie, że skacze on, żeby pogalopować w jakimś kierunku i pomimo tego, że nasz rycerz nie ma żadnej możliwości kontrolowania swojego konia, wygląda na to, że obydwaj ślepo podążają w tym samym kierunku, bez oglądania się na to, co dzieje się dookoła.
Nasz rycerz trzyma w obu dłoniach bronię, więc jest całkowicie skupiony na atakowaniu swojego celu. Jedna z tych broni to rapier, druga to sztylet. I widzieliśmy już rapiery w szóstce, ósemce i dziewiątce mieczy, ale pierwszy raz widzimy tutaj tego typu sztylet. Taki sztylet używany jest w szermierce, więc możemy z tego wywnioskować, że nasz rycerz nie bierze udziału w prawdziwej walce. Są to bardziej ćwiczenia. Stawką nie jest tu życie lub śmierć, a jedynie wygrana lub porażka. Jego zielona zbroja sugeruje nam tu wpływ Wenus, ponieważ jest to kolor związany z tą planetą. Zobaczymy, skąd bierze się tu ta energia, jak zaczniemy omawiać dekanaty związane z rycerzem mieczy. Tu zaznaczmy jedynie, że ten wpływ przynosi nam kreatywność i inspirację. Posłuchajmy, co jeszcze Crowley może nam powiedzieć o charakterze naszego rycerza. Cechy moralne osoby tu przedstawionej to aktywność i uzdolnienie, subtelność i spryt. Jest gwałtowny, delikatny i pełen odwagi, ale jest też pod władaniem swoich pomysłów, które przychodzą do niego poprzez inspirację bez refleksji. Jeżeli jest źle ustawiony w rozkładzie, te cechy nie będą miały energii, będzie niezdolny do podjęcia decyzji i obrania celu. Każda akcja, jakiej się podejmie, jest łatwo sparowana przez opozycję. Nieadekwatna gwałtowność przeradza się w daremność. Chimera bombinans in vacuo. Widzimy więc, jaki on ma w sobie potencjał, jednak też ślepo i kompletnie bez refleksji podąża on za swoim instynktem. Jeżeli nie przyjdzie do niego inspiracja, stanie się niezdolny do podjęcia decyzji i nie będzie umiał obrać właściwego celu. Potrafi on działać szybko i sprytnie, ale w jego działaniu nie ma wystarczającej siły. Bardzo łatwo jest mu się przeciwstawić. Pokazuje nam to wszystko, że ma on dużo energii do rozpoczynania działań, ale brakuje tu niestety konsekwencji, brakuje zaangażowania na dłuższą metę. Żegluje on na skrzydłach inspiracji, ale nie jest w stanie kontrolować, gdzie ta inspiracja go ponosi. Fraza Chimera bombinans in vacuo pochodzi z dłuższego cytatu Utrum chimera bombinans in vacuo possit comedere secundas intentiones. To cytat z Williama Chillingwortha, który ma na celu wyśmiewać tych, którzy angażują się w filozoficzne debaty na temat szczegółów wierzeń religijnych. Ten cytat łączy się z kolejnym, który na pewno już gdzieś słyszeliście. Czy milion aniołów może usiąść na główce szpilki?
Można myśleć, można debatować na temat tego pytania, można nawet dojść tutaj do jakiejś konkretnej odpowiedzi na koniec. Pytanie tylko, czy ta odpowiedź ma jakieś praktyczne zastosowanie. Pierwszy cytat można przetłumaczyć jako: czy chimera, brzęcząc w próżni, jest w stanie zjeść drugorzędne zrozumienie? Co jest po prostu trochę bardziej abstrakcyjną parodią zadawania pytania, które jest interesujące jedynie w sposób intelektualny, jednak które w praktyce prowadzi nas donikąd. Więc używając frazy Chimera bombinans in vacuo, Crowley zwraca naszą uwagę na te bezsensowne, przeintelektualizowane dyskusje, próby znalezienia logicznego sensu w abstrakcyjnych pojęciach, z których nie wynika absolutnie nic, co można zastosować w praktyce. Zanim zaczniemy omawiać dekanaty związane z naszym rycerzem, zerknijmy jeszcze na ostatni z elementów karty. Obok rycerza, w prawym dolnym rogu karty, mamy trzy jaskółki lecące w tym samym kierunku co on. Jaskółka to ptak związany z Jowiszem, który rządzi jednym z dekanatów naszego rycerza. Jaskółki są znane ze swojej zwinności i szybkości. Polują one na drobne insekty w locie i nawet karmią swoje małe w ten sam sposób, co widzicie teraz na zdjęciu. Mamy tu trzy jaskółki, co kieruje nas w stronę trzeciej sefiry, Bina, związanej z Saturnem. Saturn też jest tu jednym z władców dekanatów, tak samo jak Jowisz. Myślę, że już jesteśmy gotowi porozmawiać o dekanatach. Rycerz Mieczy rządzi ostatnim dekanatem Byka i dwoma pierwszymi dekanatami Bliźniąt. Przedział czasowy związany z tą kartą to od jedenastego maja do dziesiątego czerwca. Ostatni dekanat Byka jest pod władaniem Saturna, to siódemka dysków. Ta karta pokazuje nam, że coś, w co włożyliśmy dużo pracy, zostało przez nas porzucone. Mieliśmy nadzieję na jakiś wynik danej sytuacji, ale okazało się, że nic z tego nie wyszło. Wszystkie nadzieje i marzenia spełzły na niczym. Znakiem byka rządzi Wenus, stąd mamy właśnie inspirację i kreatywność w tej karcie. Jednak wpływ Wenus jest tu bardzo ograniczony poprzez władanie Saturna. Ten dekanat pokazuje nam brak konsekwencji, który wspomniałam wcześniej. Inspiracja prowadzi do natychmiastowej akcji, ale zaraz po tym wysiłek zostanie porzucony. Zainteresowanie przenosi się w inne miejsce i przez to cały wysiłek idzie na marne.
Pierwszy dekanat bliźniąt jest pod władaniem Jowisza, stąd mamy właśnie jaskółki. Jest to ósemka mieczy. Nasz rycerz nie może się zdecydować, ma zbyt wiele myśli, jest zbyt wiele opinii wkoło niego i to wszystko sprawia, że nie jest on zupełnie w stanie się zdecydować na to, co zrobić dalej. Marnuje energię na nieistotne rzeczy. Drugi dekanat bliźniąt jest pod władaniem Marsa, to jest dziewiątka mieczy. I tutaj właśnie jest najtrudniejszy element jego charakteru, to jest jego tendencja do małostkowości, jego tendencja do podążania za prymitywnymi instynktami. Tu pokazuje się, że może on krzywdzić innych, ale też siebie. I ta karta pokazuje, że lubi on być górą i może być bardzo przebiegły i okrutny. Widzimy więc, że jego zestaw dekanatów jest dosyć trudny. To najtrudniejszy z zestawów przypisanych do rycerzy, ponieważ w innych dworach co najmniej dziewiątki dają nam ten wpływ bardziej pozytywny. Tutaj dziewiątka mieczy wprowadza do mieszanki wpływ najtrudniejszy. Opowiem Wam teraz o znaczeniu tej karty w czytaniach. Jeżeli ta karta opisuje działanie, będzie to działanie nagłe, działanie pod wpływem impulsu, coś, czego zupełnie nie przemyśleliśmy. Rycerz mieczy pokazuje też często podróż samolotem. Jeżeli ta karta opisuje osobę, będzie to ktoś inteligentny, ale też sprytny i czasem okrutny. Tą osobą rządzi jej instynkt, nie ma możliwości tutaj przemyślenia swoich zachowań, nie ma w tej osobie refleksji nad tym, jaki wpływ jej zachowania mają na innych. Pomimo tego, że te osoby są w stanie szybko się czymś zainspirować i mają dobrą intuicję, brakuje im niestety konsekwencji. Nie są w stanie skupić się na jednej rzeczy na dłużej, skaczą od jednego projektu do drugiego, nie kończąc żadnego z nich. Ta osoba może być małostkowa, może skupiać się zbytnio na nieistotnych szczegółach, ma tendencję do dominowania i do mściwości. Jako partner rycerz mieczy będzie dosyć trudny. Może to być osoba niestabilna, która zawsze goni za czymś nowym. Ciężko jest mu osiągnąć coś konkretnego w życiu i podchodzi on do siebie samego bardzo krytycznie, co niestety oznacza też, że krytykuje on wszystkich naokoło, oczywiście najbardziej swoją partnerkę. Jeżeli rycerz mieczy pokazuje się w czytaniu jako rada, podpowie nam, żeby podążać za naszym instynktem. Działaj szybko, nie zatrzymuj się, żeby się zastanowić, podążaj za swoją inspiracją.
Jako przeszkoda z drugiej strony pokaże nam, że działamy zbyt szybko. Zaprosi nas do przemyślenia tego, co chcemy zrobić i dlaczego chcemy to zrobić. Kiedy widzimy tą kartę w czytaniu jako przeszkodę, powinniśmy od razu się zatrzymać i zastanowić się, jakie mamy tutaj inne opcje. Może ona ostrzegać nas przed bezmyślnym wskoczeniem w sytuację, która w rzeczywistości okaże się inna, niż nam się teraz wydaje. Jeżeli chodzi o pracę, w której sprawdziłby się rycerz mieczy, to byłaby to na pewno polityka. Szczególnie jeżeli pomyślimy o politykach, którzy zawsze czepiają się drobnostek wspomnianych przez swoich oponentów i lubią takie potyczki słowne, ale tak naprawdę nigdy nic nie osiągają w praktyce dla swoich wyborców. Może to też być na przykład komik, dziennikarz, może to też być pisarz. Tutaj właśnie dobrze może on wykorzystać swoją inteligencję i swój spryt. Wielu komików na przykład zrobiło całą swoją karierę na byciu małostkowym i uszczypliwym, pompując te cechy do granic absurdu i przez to sprawiając, że stają się śmieszne. Wśród znanych osób i postaci filmowych, które mogłyby wypełnić ten archetyp, możemy wspomnieć Jerry'ego Seinfelda i Larry'ego Davida oraz postać George'a Costanzy, którą stworzyli do swojego sitcomu Seinfeld. Jerry Seinfeld całą swoją karierę oparł na małostkowości i zbytnim skupianiu się na nieistotnych szczegółach. Jego dowcipy często skupiają się na drobnych problemach, na które nikt nie zwraca uwagi, ale które w jego żartach urastają do rangi głównego tematu. Postać George'a Costanzy jest tu świetnym przykładem osoby, która jest bardzo samokrytyczna, ale jednocześnie małostkowa i krytykująca wszystkich naokoło. Te przykłady pokazują nam, że energia rycerza mieczy może być ukierunkowana w pozytywny sposób, nie zawsze musi być destruktywna. Jeżeli inteligencji i sprytu użyjemy w odpowiedni sposób, szczególnie w kontekście, gdzie naturalne jest, że cały czas trzeba się skupiać na czymś nowym, ta rozproszona energia może zamanifestować się w bardzo pozytywny sposób. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tu ze mną i proszę pamiętajcie o tym, żeby polubić ten film, zostawić komentarz i oczywiście zasubskrybować mój kanał. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają moją pracę. Jestem Wam za to naprawdę bardzo wdzięczna. Jeżeli chcesz pomóc zapewnić przyszłość tego kanału, możesz wspomóc mnie poprzez przelew na konto, PayPal albo możesz zostać patronem kanału.
Patronat kanału poprzez Patreon kosztuje trzy euro miesięcznie, czyli to jest około czternaście złotych. Kiedy kanał będzie miał stu patronów, będą oni mogli sugerować i głosować nad kolejnymi filmami, jakie będę dla Was przygotowywać. Więc jeżeli chcesz mieć w tym swój udział, kliknij w link w opisie filmu poniżej. Jestem Wam bardzo wdzięczna za każdą formę wsparcia i każdą, nawet najdrobniejszą wpłatę. Jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny film o Królowej Mieczy już niedługo. Dziękuję, do zobaczenia!